Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wykonać zerowanie gniazda pojedynczego wtyczkowego ze stykiem ochronnym przy instalacji elektrycznej starego typu T N C. Więc po kolei, przewód fazowy brązowy z lewej strony. Przewód ochronno-neutralny mamy tu z prawej strony, najczęściej jest w sytuacji zastanej, w puszce elektrycznej instalacyjnej koloru niebieskiego, ale może też być zielono-żółtego. Jeżeli mamy wszystko już wyprowadzone, gotowe do podłączenia i oczywiście odłączyliśmy wcześniej zasilanie na obwodzie gniazdek, no to w tym momencie możemy wykonać całe podłączenie. Będziemy musieli wykonać odpowiedni mostek pomiędzy stykiem ochronnym a stykiem na przewód neutralny z prawej strony, ponieważ przewód fazowy, brązowy powinniśmy mieć zawsze z lewej strony. Ok, więc pierwsze co robimy, rozbieramy nasze nowe gniazdko typu E ze stykiem ochronnym. W tym wypadku odkręcamy śrubkę, odkładamy i patrzymy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj, jak widzicie, śruby. Te śruby luzujemy. Około dwóch obrotów wystarczy, nie odkręcamy ich do końca, nie ma takiej potrzeby. I tutaj mamy po dwa miejsca na każdy styk, gdzie możemy wprowadzić odizolowane końcówki przewodów. Więc musimy stosować się do pewnej zasady. Najpierw chronimy, a potem zasilamy. Zatem przewód ochronno-neutralny najpierw podłączamy do ochrony, czyli tutaj, i od ochrony dopiero wykonujemy mostek, czyli połączenie przewodem o tym samym przekroju za pomocą na przykład takiej zworki. Ja stworzyłem to za pomocą tutaj, jak widzicie, przewodu ochronno, ochronnego, zielono-żółta izolacja, więc wszyscy od razu będą wiedzieć, że jest wykonany tutaj taki mostek, czyli wykonane zerowanie. Wszystko wkładamy dokładnie, dokręcamy i w tym momencie mostek pomiędzy stykiem ochronnym, który jest tutaj w środku, jak widzicie, jest wykonany do styku neutralnego. Dokręcamy dokładnie wszystko. O, w ten sposób i gotowe. Teraz będziemy podłączać przewód fazowy z lewej strony, proszę bardzo, i dokręcamy. W ten sposób wykonamy ochronę przeciwporażeniową przez zerowanie, która jest bardzo, bardzo potrzebna ze względu na nasze bezpieczeństwo, ale także sprzętu elektrycznego, takiego jak na przykład pralki, lodówki, telewizory.
i różne inne, które wymagają podłączonego styku ochronnego. Ok, tak więc mamy wszystko już gotowe. Spójrzcie jeszcze raz, jak to wygląda. Przewód brązowy, fazowy, podłączony z lewej strony. Dokręcone, wszystko jest dokładnie tutaj wszystko. Następnie przewód P N, przewód ochronno-neutralny, w tym wypadku w kolorze niebieskim, dochodzi do styku ochronnego, który jest tu połączony, jak widzicie, z bolcem ochronnym. Następnie mamy tutaj zrobioną taką zworkę, czyli mostek od styku ochronnego do styku neutralnego. Nigdy nie wykonujemy odwrotnie, stosując się do zasady, że najpierw ochrona, a potem zasilanie. I w ten sposób mamy ochronę zapewnioną nawet gdyby ten mostek się nam tutaj uszkodził. Ok, gotowe. Dokręcamy jeszcze raz, weryfikujemy na końcu, czy wszystko jest ok. I możemy nasze gniazdko, o, proszę bardzo, zmontować. Tutaj sobie te przewody lekko zaokrąglimy, tworząc taką jakby sprężynkę, taki S, dzięki czemu łatwiej to wszystko potem montować. O, tak, tutaj zobaczcie, takie zagięcie, ciach, ciach. I teraz zobaczcie, możemy sobie to tutaj wszystko włożyć, docisnąć, wypoziomować na przykład poziomicą, żeby było wszystko równiutko. Dokręcamy teraz te śruby z dwóch stron oczywiście, które nam tutaj dokładnie um-, zamocują nasze gniazdo w puszce instalacyjnej. Ok. I oczywiście nasze gniazdo typu C bez styku ochronnego już możemy sobie schować, a my będziemy od teraz wykorzystywać gniazdo elektryczne typu E ze stykiem ochronnym. Dokręcamy śrubę do końca. Nasze gniazdko nam tu musi fajnie do ściany się ścisnąć. O, tak jak widzicie. I gotowe. Wszystko jest tutaj dociśnięte dokładnie. Gniazdko jest gotowe. W tym momencie będziemy mogli podłączyć tutaj wtyczkę, która wymaga od danego urządzenia oczywiście styku ochronnego, więc mamy tutaj wykonaną ochronę przeciwporażeniową przez zerowanie. Najlepszym oczywiście sposobem jest wymiana instalacji elektrycznej na trzyprzewodową T N Oczywiście S z odseparowanym przewodem ochronnym, neutralnym, ale jeżeli mamy wspólny przewód ochronno-neutralny P N, to tylko w ten sposób możemy zachować ochronę przeciwporażeniową przez zerowanie gniazda elektrycznego wtyczkowego ze stykiem ochronnym. Z mojej strony to tyle. Cześć!